Enoch. Kolumbia. Orędzie Jezusa Eucharystycznego wraz z krótkim komentarzem po orędziu. Niech mój pokój będzie z wami, moje umiłowane dzieci. Wkrótce ukażą się wielkie zjawiska na niebie, które oznajmią wam bliskość mojego ostrzeżenia. Znaki, które was ostrzegają, że musicie być przygotowani na przyjście tak wielkiego dnia. Mój chwalebny krzyż przez okres siedmiu dni i nocy będzie jaśnieć na niebie. Wszyscy ci, którzy padną na twarz i będą się modlić z wiarą do mego chwalebnego krzyża, otrzymają uzdrowienie ciała i duszy. Po tym, jak minie siedem dni i nocy, krzyż zniknie, by ustąpić miejsca mojemu ostrzeżeniu. Biegnijcie, biegnijcie, by uporządkować wasze sumienia, gdyż dzień mego ostrzeżenia się zbliża. Dzień wielki i chwalebny, w którym zostaniecie jakby przeniesieni do wieczności i tam osądzeni, gdzie wasza dusza, zależnie od swego stanu i postępowania, zostanie zaniesiona do nieba, czyśćca lub piekła. W wieczności całe wasze życie zostanie wam pokazane od samego momentu, w którym zaczęliście posiadać używanie rozumu. Wszystko zostanie osądzone, aż po wasze bezużyteczne słowa i złe decyzje, którymi wpłynęliście negatywnie na waszych braci, na stworzenie i którymi naruszyliście kodeks miłości, który rządzi wszechświatem. To dlatego, dzieci moje, proszę was, żebyście się modlili, pościli i czynili pokutę za wasze grzechy i żebyście wynagradzali za te grzechy śmiertelne, które zostały wyznane, ale nie odpokutowane, abyście, gdy wejdziecie do wieczności, nie musieli cierpieć oczyszczającego ognia trzeciego czyśćca. Według objawień prywatnych danych przez dusze czyśćcowe chodzi o poziom najniższy, najbardziej zbliżony do piekła.
ani ognia piekielnego, który płonie i nie gaśnie. Wiele dusz, które żyją na tym świecie w grzechu śmiertelnym, nie zniosą tego przejścia w wieczność i potępią się na wieki. Och, grzeszna ludzkości, przemyślcie na nowo to i powróćcie do Boga, najszybciej jak się da. Zostawcie swoje zmartwienia i światowe troski. Zobaczcie, że nadchodzi dzień mojego ostrzeżenia, a ogromna większość dusz jest w ciężkim grzechu albo oddalona ode mnie. Owce zagubione, na co czekacie, by pojednać się z Bogiem i waszymi braćmi? Moje przebudzenie sumień puka do drzwi i wasza dusza ryzykuje, że potępi się na wieki. Głupcy, nie chcę waszej śmierci. Moim pragnieniem jest, ażebyście żałowali za grzechy ze szczerego serca, zanim przyjdzie ostrzeżenie. Aby wasze przyjście w wieczność nie było waszą śmiercią ani waszym najgorszym koszmarem. Czekam więc na was, synowie marnotrawni, w ciszy moich tabernakulów. Pośpieszcie się, żebyście zdążyli się wykąpać i oczyścić w zdroju przebaczenia i miłosierdzia. I w ten sposób wasze przejście w wieczność będzie łatwiejsze do zniesienia. Nie będziecie ryzykować wiecznego potępienia. Pokój mój wam zostawiam. Pokój mój wam daję. Żałujcie za grzechy i nawróćcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Boże. Wasz Mistrz, Jezus Eucharystyczny. Dajcie poznać, dzieci moje, te orędzia zbawienia całej ludzkości. Komentarz. Ostrzeżenie, zwane również oświeceniem sumień lub minisądem, zapowiadane w bardzo wielu objawieniach, między innymi, choć nie tylko w Garabandal, będzie momentem, w którym każdy z nas stanie przed Bogiem i zobaczy siebie Jego oczami. Podobnie jak to ma miejsce w czasie sądu szczegółowego po śmierci.
Dla większości ludzi to spotkanie oko w oko z prawdą o sobie będzie bardzo bolesne. Dla niektórych nawet tak bolesne, że tego nie przeżyją. A jeśli będziemy wówczas w stanie łaski, żyjąc sakramentalnie, regularnie się spowiadając i przyjmując komunię świętą oraz modląc się, poszcząc, pokutując i błagając o Boże miłosierdzie dla siebie i dla świata, to wtedy spotkanie to zaowocuje jeszcze większym zbliżeniem się do Boga i umocnieniem w Jego miłości i otwarciem się na potężne działanie Ducha Świętego, które będzie nam potrzebne, jako że niedługo potem Antychryst rozpocznie na nowo swoją kampanię fałszu, tak, że zdoła przekonać wielu ludzi, że było to tylko złudzenie albo zmiana stanu świadomości, żeby oprzeć się jego kłamstwom i prześladowaniom, będziemy potrzebowali bardzo Bożej pomocy, którą też otrzymamy, na ile będziemy zdolni ją przyjąć. Módlmy się więc, korzystajmy z sakramentów i namawiajmy do tego innych. A wtedy dzień ostrzeżenia nie będzie dla nas koszmarem, a wspaniałym, choć pewnie niełatwym, spotkaniem z umiłowanym. czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego.